Ja to pierdolę, zdejmuję kominiarę, zakładam ją wtedy, gdy idę na robotę, kopyto biorę, wjeżdżam na ostro. Bez żadnego ziewania, Waszka G dwadzieścia jeden w tej zwrotce, teraz ja nawijam. Cały czas spokojnie podbijam do tematu, którym są wspomnienia. Z przyjaciółmi przeżyte wspólnie razem chwile. Gdy się powaliłem z dwa tysiące drugiego wspomnieniami żyłem. Od rzeczywistości odbiłem, nie tylko zobaczyłem, kto kim kurwa jest. Na kogo można liczyć, czas zmienił wielu z nas, lecz nieliczni zostali. Ze mną cały czas, w tym mój przekaz rozum. Jeśli potrafisz ogarnąć moje słowa i to, co mam do powiedzenia. Jestem przygotowany na każdą ewentualność w życiu, bo liczą się wspomnienia, z którymi przetrwałem sześć lat pozbawienia. Na nie jeden temat załączały się wspomnienia, z których dziś się śmieję, bo było zajebiście. Przede mną jeszcze całe życie, wróciłem do rzeczywistości, nie rozumiem przyszłości. Z uwagi na fakt, gdyż może być gorzej, bo nie wiadomo, co nas w życiu spotka, komu się pognie noga, z mojej pamięci kasuje wszystkie złe wspomnienia, bo nie ma dla nich miejsca. Przede mną jeszcze czas, którego nie da się zatrzymać, lecz każda przeżyta chwila wypełnia moją ciszę w mym sercu, które bywa drżące, niespokojne jak wzburzona rzeka. Chociaż jestem na wolności, nie jest jak ma być, jak było w przeszłości. Okno w mojej pamięci powoli się zamyka, czas ucieka, lecz spokojnie się przyglądam życiu chwilom, rzeczywistym faktom na teraz, jak jest coraz bardziej. Pogłębiam się w mych słowach, tkwi to we mnie, nie mogę ogarnąć myśli coraz ciężej. Jakoś kurwa nie wiem, co się dzieje, lecz pamiętam o kolegach, których dziś tu nie ma, bo zapierdalają swoje młode lata w pudle, lecz z pamięcią dla nich zawsze, z wyrazami zawsze, z szacunkiem zawsze, bo to z prawdy serca odważki, dla git Marcycha od przyjaciół dla przyjaciół, bo liczą się wspomnienia, prawda? Prawda. To dla ciebie, ziomuś, trzymaj się. Marcych, pamiętaj, jeszcze parę dni będziesz tutaj z nami na wolności. Na wolności. Jesteś przyjacielem, to bądź nim zawsze w sercu, bądź zawsze, trzymaj się nas sztywno, bo ludzi jesteśmy prawdą, jedną istotną kwestią, jesteśmy sobą, wspomnienia odrębną sprawą. Na pewno nie moją, na pewno nie, uciekam w przeszłość.